Telefon. Dobry wieczór.
Dobry wieczór. To chyba ja się doczekałam.
Dobry wieczór pani. Tak, to pani się doczekała. Skąd pani do nas dzwoni? Kto i skąd?
Dobry wieczór. Ewa z Warszawy. Oryginalnie pochodzę spod granicy wschodniej. Doskonale pamiętam imbę, jaką robiło PO na granicy. Moi przyjaciele płacili na jakieś fundacje, organizacje. Franek Sterczewski latał Joński ze Szczerbą w duecie, bo jeden czyta, drugi pisze. Nadmienię tylko, że jestem wyborczynią, byłam wyborczynią PO do 23 roku. Mam taki komentarz i pytanie do pani z 2050. Przepraszam, nie pamiętam imienia Do pani minister, tak.
Do pani minister Porowskiej, tak.
Pytanie mam takie, jako płatniczka podatków w tym kraju, czym pani się w ogóle zajmuje? Bo ja płacę pani pensję i nie mam pojęcia, czym się pani zajmuje, a prośbę mam taką, żeby pani się poddała do dymisji, bo jest pani arogancka, niekompetentna, posługuje się pani niemieckimi danymi. To jest wstyd, co wy robicie w tym rządzie aktualnie. Na szczęście nie będzie was za chwilę, bo marszałek rotacyjny myślę, że zbierze złoty 99 razem ze swoją partią. To jest straszne, co wszyscy robicie. Pan z PiS-u, który rozdawał wizy na prawo i lewo, potem ubrali tego biednego Wawrzyka i zrobili z niego ofiarę, o czym mówił sam pan Czaputowicz. Piekło zamarzło, ale najbardziej kompetentny to jest pan Bosak. I mówię to jako była wyborczyni PO. W następnych wyborach zbierzecie 15% i będzie rządzić PiS, PO, PiS, Konfederacja i pan Braun z gaśnicą. I to dzięki zachowaniom tej pani, pani wiceminister. Lewica jest martwa.
Minister.
Lewica jest martwa, jesteście odklejeni od rzeczywistości.
Jak to martwa? Oddycham.
<laughs> Może pani oddycha, ale to ostatnia pani kadencja. Nie słyszycie tego, co się dzieje w społeczeństwie.
Pierwsza.
Odkleiliście się od rzeczywistości. Ja sobie zdaję sprawę, że pan Bąkiewicz to nie jest moja bajka. Ja, tak jak mówię, nie jestem prawą stroną. Natomiast jeżeli ci ludzie chcą tam być i obserwować, co się dzieje, bo nie mają, mówię o zachodniej granicy, wracam do tematu zachodniej granicy. Jeżeli ci ludzie chcą tam być i obserwować, co się dzieje, bo nie mają zaufania do organów państwa, to mają prawo tam być i nikt nie ma prawa ich wyzywać od bojówkarzy, bandytów czy czegokolwiek.
To oni mają prawo atakować Straż Graniczną.
Mają prawo tam być, bo są tam pokojowo, nie robią nic złego, nic pani złego nie zrobili i proszę im tego prawa nie odbierać.
No, pani poseł nie zrobili, bo pani poseł tam nie było też.
Nie było.
Tak, to inna sprawa, że panie siedzą w swoich gabinetach, biurach czy tam
Więc pani poseł.
Tak, tak.
gdziekolwiek. Powiem tak, ja sobie życzę centrowego rządu w tym kraju. Życzę sobie silnej lewicy, ale nie z takimi paniami, jak tutaj zostały zaproszone do studia. Bardzo mi przykro to mówić jako kobiecie.
Dobrze. Dziękujemy bardzo.
Pozdrawiam serdecznie.
To było dość bolesne.